Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Krystyna Kunicka, witam i zapraszam. Dzisiejszy program w całości poświęcimy obchodom Narodowego Święta Niepodległości Polski oraz Święta Niepodległości Łotwy. W ubiegłym programie pokazaliśmy migawki z akcji Światło Pamięci, która odbyła się 10 listopada oraz złożenia kwiatów pod krzyżem na Słobódce 11 listopada. Dzisiaj zabierzemy Państwa na wspaniały świąteczny koncert w Pałacu Kultury oraz mszę świętą za ojczyznę. Zaczynamy! Listopad to ciekawy, długo oczekiwany i bardzo uroczysty okres świętowania niepodległości Polski i Łotwy. Z szczególnym utęsknieniem lokalni Polacy zawsze czekają na wspaniałe koncerty. W tym roku 12 listopada sala Pałacu Kultury wypełniona była prawie po brzegi. Wyreżyserowany przez Żannę Stankiewicz koncert prowadzili Eugeniusz Michajłow i Krystyna Kunicka. Na wstępie zabrzmiały hymny. List pani ambasador RP Moniki Michaliszyn przeczytał konsul Mariusz Podgórski, a w imieniu duchownych przemówił ksiądz Dmitrij Arciomow. Wśród gości byli deputowani Rady Miasta, Polacy z Rzeżycy, Krasławia, Jekobsztatu i Daugavpils. Następnie zaczęła się prawdziwa uczta muzyczna i duchowa. W wykonaniu orkiestry dętej z Centrum Kultury Łotewskiej pod batutą Arnoldsa Greenbergsa widzowie usłyszeli marsze wojskowe. Następnie zaczął się tak zwany blok czarny, w którym kilka pokoleń młodych Polaków zaprezentowało niesamowicie patriotyczny, lecz również smutny układ, opowiadający o ciężkim losie Polski. Złożyły się nań wiersz Kto ty jesteś, Rota, patriotyczne wideo Apel poległych oraz piosenka Czarna sukienka.
Narodowe nucą śpiewki, widzą szczęścia świt. Kiedym szyła chorągiewki dla ułańskich dzik. W ten czas nie kryła szata godowa, lecz gdy wśród bitwy zginął brat mój, kulą przeszyty na polach Grochowa, jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka.
Kochanek w sprawie bratni, mściwą niosąc broń, przy rozstaniu raz ostatni moją ścisnął dłoń. W ten czas, choć smutna, lubiłam stroje, lecz gdy się krwawy ukończył bój, a on gdzieś poszedł w strony nie swoje, jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka. Gdy liść lauru, wawru kwiaty dał nam zerwać los, brałam perły, drogie szaty i trafiłam włos. Lecz gdy nas zdrady wrogom sprzedały, gdy zaległ Polskę najeźdźców rój, gdy w pętach jęczy naród nasz cały, jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka.
Kolejnym punktem programu było wystąpienie zasłużonego chóru Promień oraz młodzieżowego zespołu wokalnego z Gimnazjum Polskiego imienia Józefa Piłsudskiego pod kierownictwem Aliny Łapińskiej. Przy fortepianie zasiadła pani Regina Krukowska. Widzowie usłyszeli utwory Legiony, Bagnet na broń, Pałacyk Michla oraz Flaga biało-czerwona.
Z dziada pradziada już od stuleci, z Jagiełły czasów, jak niesie wieś, jak opisują dzieje poeci, tym bohaterom należna cześć. Powiewa flaga biało-czerwona, to polski sztandar, to polski znak. Na białym orle złota korona, to nasz ciągle piękny W czasach zaborów, gdy ucisk wszelki na emigracji ożywał duch, Legiony Polskie, przywódca wielki, do wolnej Polski powstańców wiódł. Powiewa flaga biało-czerwona, to polski sztandar, to polski znak. Na białym orle złota korona, to w naszym godle piękny ptak. Mijają lata i wiek XX, na ustach rota wolności hymn. Premierem Pola Jan Paderewski, rok 18 szczęśliwy był. Powiewa flaga biało-czerwona, to polski sztandar, to polski znak. Na białym orle złota korona, to w naszym godle piękny ptak. Powiewa flaga biało-czerwona, to polski sztandar, to polski znak. Na białym orle złota korona, to w naszym godle piękny ptak.
W wykonaniu chóru dziecięcego Gimnazjum Polskiego im. Józefa Piłsudskiego pod kierownictwem Aliny Łapińskiej zabrzmiała pieśń Moja Ojczyzna, a następnie widownię rozweseliły piosenki z bardziej pozytywnym akcentem w bloku ludowo-patriotycznym. Uczestnicy zespołu tańca ludowego Kukułeczka, soliści zespołu Barwy Daugavy zaśpiewali i zatańczyli utwory Hej panienki posłuchajcie, Gdy piosenka szła do wojska, Ostatni Mazur, Przybyli ułani oraz Maki.
Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I niedługo błagań prosi, chodź do polskiej ziemi. Pierwszą parę ją unosi, a 100 par za nimi. Pierwszą parę ją unosi, a 100 par za nimi.
Oni czule szepcze w uszko, z drogami dzwoni. W pannie tłucze się serduszko i liczko się płoni. Ty serduszko nie policzka, pół on nie stały. Po pół mili trwa potyczka, słychać pierwsze strzały. Po pół mili trwa potyczka, słychać pierwsze strzały.
Słychać szały głos pobudki, dalej na koń hura. Lubię dziewczę pożyć smutki, zatańczy Mazura. Jeszcze jeden krąg dokoła, jeden uścisk bratni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni.
Z Rezekne przybył na koncert wspaniały chór Jutrzenka. Pod batutą Ireny Iwanowej przy akompaniamencie Iriny Kigitowicz zaśpiewali łatgalską piosenkę ludową w opracowaniu Ireny Iwanowej oraz polskie utwory Moja piosenka i Uwierz Polsko.
Ojczyzna to mój dom, którego strzeże ojciec, matka i wiara od lat. Moja ojczyzna to historia, pamięć o poległych za nasz kraj, pamięć o tysiącach bohaterów niezłomnych jak stal. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Kraju mój piękny, mój wiślany, kraju mej nadziei lepszy los. Z wiarą ojców tak niepokonany, bo wiara to broń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam. Śladem naszych przodków iść będziemy, za ojczyznę walczyć to nasz cel. Do lepszego jutra iść pragniemy, wznieść w górę swą skroń. Uwierz, Polsko, naszej wiary nie zabraknie nam. Żaden wróg nie zwycięży Boga w nas. Z Bogiem zawsze pokonamy każde zło. Dopomóż Boże nam, dopomóż nam.
Kulminacją koncertu była piosenka Mana Dziesma znanego łotewskiego zespołu Prāta Vētra, w której połączyli się wszyscy uczestnicy i widzowie.
Kad dators izslēgts un telefons kluss, ļauj pie tevis man šovakar nākt. Gribu mācīties pirmos soļus un pirmo dziesmu sākt. Tavs ir zvaigznes ceļš, uz kurieni tev mani vest. Pa taciņu mazu gar Gauju vai pasaulē loku mest. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Te ir ziemeļu vējš, no kurienes mani stats bijis. Pēc negaisa vienmēr būs saule, pēc nakts vienmēr rīts. Un tu, ugunskurs kvēls, ar tevi man sildīt un degt, redzēt visbiezākā tumsā, Jāņu vainagos pāri lēkt. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Pieliek soli tuvāk un jūtu, ka tur esi tu. Kaut varētu vienmēr tā stāvēt, starp mirkli un mūžību. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma man arī no tās. Un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Tie ir vārdi no manas tautas, un dziesma Man arī notās, un es zinu, neviens manā vietā to nedziedās. Neviens to nedziedās. Neviens to nedziedās.
Wspaniały koncert się udał, a 13 listopada o godzinie 10 Polacy zebrali się w kościele pod wezwaniem Serca Jezusowego na mszę świętą w intencji ojczyzny, celebrowaną przez proboszcza parafii Andrisa Szevelsa. W homilii duchowny mówił o miłości, która jest niezbędna do funkcjonowania każdego człowieka, miłości do bliźniego swego oraz miłości do ojczyzny. Członkowie zespołu tańca ludowego Kukułeczka czytali modlitwę wiernych i złożyli dary, uświetniając uroczystą okazję strojami ludowymi. Święta niepodległościowe wybrzmiały. Dzisiaj możemy odważnie i bez lęku śpiewać piosenki patriotyczne, bo jesteśmy wolni. Bądźmy patriotami nie tylko podczas wielkich zagrożeń, nie tylko podczas świąt, ale także na co dzień, zachowując ojczystą mowę, kulturę i wiarę. Szanowni Państwo, dzisiejsze Akcenty Polskie dobiegły już końca. Żegnamy się z Państwem w całkowicie już zimowej atmosferze. Święta listopadowe zmieniają Andrzejki i Adwent, ale o tym już w naszym kolejnym programie. Do zobaczenia!